Cześć, nazywam się Tomasz Sylwester Skrzydłowski, wychowałem się w Dolnym Śląsku, w gminie Strzelin, szukam dziewczyny z Dolnego Śląska. Najlepiej przedział wiekowy, żeby był 13-15 lat, blondynka, oczy obojętne, żeby była najlepiej młodsza ode mnie. No, moje hobby to gry na komputerze, jedna z tych gier to IGI Tower Strike. Mam swój własny klub zapaśniczy. A co do klubu MMA, jestem mistrzem. To ogólnie widać.
Mam wyjebane na to, gdy kozaczy rap amator, który nie potrafi grać tak jak ja tego rapu. Wyjebane mam na to, to co za plecami gada. Masz mi coś do powiedzenia, cztery oczy sprawy załatw. Wyjebane.
I nara. Heja.